I nie wysyłam tu do pomocy nikogo. Halo, gra oszalała, znowu głośno jest. O co tu chodzi? Matko, ja tu nic nie kliknąłem. Halo, proszę się uciszyć.
Top zero.
Cześć, cześć, ja jestem Wąsu i witam na kanale Top zero. Dzisiaj zagramy w Tzar Ciężar Korony. Dzisiaj będziemy kontynuować trening i zobaczymy drugą misję treningową i jakie wyzwania staną przed nami. Ja oczywiście zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. No i co? No i zaczynajmy. W trakcie tej misji treningowej zapoznasz się z podstawowymi zadaniami wykonywanymi przez wieśniaków. Oprócz tego będziesz musiał udowodnić swoje umiejętności przywódcze, wypełniając kilka prostych zadań. Rozpoczynasz grę jako dowódca małego obozu i kilku wieśniaków. Musisz zbudować parę domów, zebrać trochę pożywienia i drewna. Potem wyprodukować więcej wieśniaków. Jeśli chcesz przyspieszyć zbieranie pożywienia, to możesz wbudować kilka dodatkowych pól uprawnych. Oprócz tego możesz użyć wolnej jednostki do eksplorowania okolicy. Oto twoje zadania. Zbierz sto jednostek pożywienia, sto jednostek drewna, zbuduj dwa domy, wyprodukuj dziesięciu wieśniaków. Wieśniaków. Brzmi prosto, zobaczymy, czy proste będzie. No i mamy. Muzyczka zaraz powinna zacząć grać. Gra. Od razu sobie, patrzcie, tutaj grupy kontrolne yy, pojawiają się tu. Czwóreczka, nie mamy yy, żadnych podpowiedzi. Trochę lepiej niż w Warcrafcie trzy, gorzej niż w StarCrafcie. No i co my tutaj zrobimy? Na, na szybko przyspieszymy sobie gierkę. Na turbo. Niech nam trochę pozbierają. I zaczynamy robić wieśniaków. Zaczynamy robić wieśniaków. Znowu. O, dobra. Yy, dawaj do drewna go. Turbo. Nie ten przycisk. Dobra, kolejny wieśniak. Jest ten tryb turbo, to jest sztosowy. B. I, żeby pole uprawne zrobić. Pyk. I tu pójdziesz do drewna. Turbo. Dobrze, jest do drewna. No niestety, tak jak mówiłem, nie możemy zaznaczyć, żeby od razu zaczęli wydobywać. Ale przynajmniej ten tryb turbo nam robi grę. Pyk. Dobra, to ciebie możemy zrobić na... Nie możemy, bo jeszcze nie mam. dwieście wymaga albo sto. Wydaje mi się, że dwieście, ale zobaczymy. Nie, sto wymaga. No to... Jednak widzicie? Jednak się pomyliłem. Dobra. Tum, tu, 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 tu. I lecimy, ciśniemy. B, I, pyk, lecimy z tym. Musimy produkować więcej pylonów, <laughs> znaczy pożywienia. Znaczy pożywienia. Dobra, chłopki, idźcie mi tutaj zbierać drewno, kopalnia drewna, wiadomo, kopią, kopią. Pyk, turbo. Kolejny chłopek.
Dobra, może zbierać drewno. Kolejny chłop... Nie to. Kolejny chłopek. B, I. Kolejna farma. Czy ja tu powinienem zeksplorować? No jeszcze <clears throat> mi się nie wydaje, że powinienem. No i co? No i lecimy dalej. Zbieraj, zbieraj. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. No i kolejnego stwórzmy oczywiście. O! Niedźwiedź mnie zaatakował. Niedźwiedź mnie zaatakował. Weźcie ich, a ty pomóż im kopać. Ubijmy niedźwiedzia. Powinniśmy dać radę wszystkimi. Będziemy tutaj majkrować. Jeszcze na strzała. Dobra, już. Ty wracaj do zbierania. Ty, niedźwiedź pokonany. Ciekawe, czy mogę zebrać z niego rzeczy. Chyba nie. Dobrze. W międzyczasie kolejny chłopek. I potrzebuję znowu wybudować kolejne pole. Dobrze, tym to możemy pozwiedzać. Niech pójdzie sobie. O, tu coś jest ciekawego chyba. Jednak nie. Tu mamy jakiegoś wisielca. Dobra, weź tam skocz na górę mapy. Nie wiem, jak tutaj duża jest mapa, czy ona się rozciąga, wiecie, do końca. Nagle głos oszalał. Głos oszalał w tej grze. Dobra, spróbuj dojść na kraniec mapy. W międzyczasie budujmy dalej chłopków. Doszedł chyba na kraniec. Czy nie? Nie. Brakuje pożywienia. A raz się zrobi. Co to jest? E, jakaś lorowa rzecz. Dobra. Niech on sobie zwiedza. Tymczasem ty tutaj pracuj. Ognisko, okej. Ty, no dobra, no to zwiedź tu mapkę. Zwiedź tu mapkę. A ciebie zapraszam do drewna. Aha, niedźwiedź, trzeba uważać. To jest kraniec mapy. Weź idź. Idź i zbadaj, przebadaj, dobra. Znowu jedzenie. Zaraz będę musiał koszary zrobić. Niedźwiedź mnie goni chyba, tak w ogóle. Skocz tutaj. Dobra, i mogę trzech chłopków zrobić dodatkowych.
Dobra, wyłączmy. I czy mi ten chłopek padł? Tak, bo tutaj się chwilę nie patrzyłem. On padł od niedźwiedzia. B L. Nie. Yy, jeszcze raz. Buduj. Z... O, patrzcie, mam tutaj poblokowane. Nie mogę wszystkiego zbudować. Dobra, zbudujemy dom. Zbudujemy dom, zbudujemy kolejne pole. Yy, zbudujemy jeszcze jeden dom. I zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Czy mogę w tej misji koszary zbudować? To jest pytanie. Nie mam takiej opcji na razie. Okej. To szkoda, to szkoda. Dobra. Zbuduj mi pole, bo ja nie wiem, co to się będzie działo jeszcze. I ty też zbuduj mi pole. Brakuje drewna. Uuu, to była taka szybciutka misja. No to co? Lecimy dalej w tutorialu. Myślałem, że będzie trudniej. Pierwsza była trudniejsza. Dobra, zobaczmy, co tutaj powie gierka. Całkiem nieźle sobie poradziłeś ze zbieraniem surowców. W trakcie tej misji będziesz musiał pomóc swoim wieśniakom w budowaniu wystarczająco mocnej gospodarki. Musisz wbudować budowle, dzięki którym pozyskiwanie surowców staje się bardziej wydajne. Oto co dokładnie musisz zrobić. Najpierw wybuduj tartak w pobliżu lasu, aby przyspieszyć zbieranie drewna. Potem wybuduj magazyn w pobliżu złóż złota i kamienia. A kiedy będzie on już gotowy, rozpocznij eksploatację tych złóż. Wybuduj farmę i rozpocznij w niej badania nad udomowieniem. Kiedy zostaną one zakończone, wyprodukuj kilka krów. Jeśli uda Ci się wykonać wszystkie postawione przed Tobą zadania, będzie to oznaczało, że zapoznałeś się już z podstawowymi zadaniami związanymi z utrzymaniem wydajnej gospodarki i będziesz mógł wziąć udział w bardziej ekscytujących misjach. Moje zadania to wybuduj tartak w pobliżu lasu na południu, wybuduj magazyn złota w pobliżu złóż kamienia i złota na wschodzie, zbierz dwieście jednostek złota i tyle samo kamienia, wybuduj farmę i rozpocznij badania nad udomowieniem, wyprodukuj dwie krowy. No i co, lecimy z kolejną misją. Mhm. Dobra, przejdźmy tu. Zróbmy tartak. Pomóż w budowaniu. Tutaj budowanie szybsze nie kosztuje jak w Warcrafcie więcej, więc jest dosyć O P. Moim zdaniem jest dosyć O P. O, tu mam jeszcze panów. O, patrzcie, to, to easy to będzie. No dobra, to zaczynamy. <clears throat> Zaraz tutaj natartakujemy. Dobra, tu będę potrzebował chłopka.
I magazyn, tak. Yy, buduj magazyn, drewno dwieście, dobra. Bardzo dobrze. I tu sobie przeniesiemy tak. Ty mu pomóż, ty mu pomóż, ty mu pomóż i ty mu pomóż. Potrzebuję dodatkowych chłopków. Więc zróbmy to, działajmy. Tu, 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 tu. Dobra. Trzech tu, trzech tu, pyk. Dziwne, bo pierwsza misja była taka bardziej, że tak powiem, skomplikowana, bo dużo rzeczy się robiło. Zapiszę sobie. A w tej misji, no patrzcie, mało się dzieje, mało się dzieje. Po prostu ja tu sobie działam. No i co? I mogę sobie podejrzeć cele misji w instrukcji. Tartak, mam magazyn. Aha, farma i badania. Dobrze. Dobrze, dobrze. Eee, gdzie tu jest farma? Zwykłe. Drewno dwieście. No to już on buduje. Wybuduj farmę. Dobrze. Tutaj patrzcie, w przeciwieństwie do Warcrafta bardziej się rozdrabniają chłopi, bo ty nie budujesz farmy, żeby mieć supply'a, tylko musisz yy, sobie zbudować pole i domy oddzielnie, bo masz dwa surowce od supply'a oddzielne. No Warcraft to jednak był przełomowy, mechaniki poupraszczał, dodał usprawnienia i dodał historię sztosową. Tu podobno w tej grze też są bohaterowie. Jestem ciekawy, jak oni będą wykonani. Czy będą mieli skille. Wiem, że stare R T S-y miały taki problem, że e, nie można było w grupach kontrolnych przełączać, bo tam w Warcrafcie tap-tapować można było, nie? I sobie zmieniać, przyspieszmy, jednostkę aktywną w oddziale, a wydaje mi się, że tutaj tego nie ma. Po prostu tutaj jak mamy grupę jednostek, to ta grupa jest, że tak powiem, spójna i nie mamy wydzielonych typów jednostek. Zrobimy jeszcze ten. Ja wiem, że krówki wymagają pożywienia, więc pójdźmy w to. Potrzebuję jeszcze tartaku. Dobra. Jest krowa, no trzysta pożywienia wymaga, więc będzie ciężko. Kamień mam zebrany, więc mnie już nie interesuje to. Dobra. I lecimy. A, jak się na budynek kliknie, to są takie głośne odgłosy. Halo, co tak głośno? Halo, co tak... O, już, gra się uspokoiła. Dobra, mnie tu nic nie atakuje, więc po prostu to sobie na turbo zrobimy, nie?
Nawet zrobię tak. O Jezu, jak ich ciężko złapać teraz. Dobra. Pyk. Ale ten tryb turbo jest O P. To jest O P. I krowa ma takie coś, że ona mleko ma. I można ją doić. I można ją doić. I to daje pożywienie, ale jeszcze nie obczaiłem, jak to dokładnie działa. No cóż, patrzcie, kolejną misję udało się wygrać. Więc może spróbujemy jeszcze jedną. Udowodniłeś, że umiesz zbierać surowce i organizować gospodarkę swojego królestwa. Nadszedł czas, abyś stworzył własną armię. Krążą plotki o nieprzyjacielskich oddziałach i okropnych potworach, które nawiedzają okolice. Stwórz odpowiedni oddział i zniszcz zagrożenie. Zbuduj dwa budynki koszar, wyprodukuj dziesięć jednostek bojowych, zniszcz wszystkie nieprzyjacielskie jednostki znajdujące się na tym obszarze. No to lecimy. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Jeden chłopek do krowy, bo on doić może. Yy, potrzebuję do Lambera. Raz, dwa, trzy, cztery od razu zrobimy. Drewno jest ważne, dosyć istotne. Dobra, i najpierw te najbliższe drzewa pozbierajcie. I tu w tartaku mogę wybudować szybsze pozyskiwanie drewna, ale jest dosyć drogie. Czyli złota potrzebuję, a złoto mogę zdobyć tutaj. I ja nie zaczynam od zera w tej misji, więc pociśniemy. No dobra, doi to mleko i to będzie pięćdziesiąt supply'a? Tak, o, O P. Lecimy. Kamień mi jest zbędny w tej misji. Dobra, tu jak tutaj, patrzcie, to malutkie jest, nie wiem, czy będziecie widzieć na ekranie. To jest postęp, jeśli chodzi o jednostki. Dobra, ty sobie ciśnij. Ja będę potrzebował drewna na pewno. Sporo drewna. Ale może to jakoś przeraszujemy? Ile koszary kosztowały? Buduj e, zwykłe, nie, nie, nie zwykłe. Buduj koszary. Kamienie, pożywienie. Ciekawe, czy na krowach mogę to pocisnąć. Zaraz się okaże. Co? Wy już nie możecie ten? Nie dajecie rady? Ty, no chyba muszę i tak pola uprawne porobić. Dobra. Już widzę, że z tych krów to tak średnio działa.
Dobra, szybko zróbmy pyk, pyk, pyk. Zwiększmy wydobycie drewna. Okej. No i zaraz tu będzie pograne. No patrzcie, próbuję zaznaczyć drzewo, nie działa to. Będę musiał produkcji krów, czy lepsze pola uprawne? Zaraz się zastanowię. Zaraz się zastanowię nad tym. Bo krowy są spoko, ale coś z tym mlekiem nie wyrabiają. Ja muszę go zawsze klikać? Dobra, możesz kolejne pole zrobić. Kurde, moje pole. Ty to dawaj, kopalnia drewna. Teraz zwiększymy sobie wydajność pól uprawnych. Tu, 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 tu. Czy krowa? Nie, pola uprawne ulepszymy. Pola uprawne ulepszymy. Dobra, ale żeby nie było, to jeszcze zrobimy B baraki, tak? Koszary. A zobaczmy, ile muszę tych baraków wyp-, Jedne, okej. Jedne baraki tylko muszę wypróbow-, wybudować. La-, wypróbować. Dobra, i będziemy drewna potrzebować na jednostki. I pożywienia będziemy potrzebować na jednostki na pewno. Czy ja wypró-, nie, nie wziąłem, więc zwiększmy wydajność pól uprawnych. I nie wysyłam tu do pomocy nikogo. Halo, gra oszalała, znowu głośno jest. O co tu chodzi? Matko, ja tu nic nie kliknąłem. Halo, proszę się uciszyć. O, dobra. Bo tu chyba z muzyką coś jest nie tak. Tak mi się wydaje, tak mi się zdaje. Przestawię sobie telefon. Dobra, i doimy krówki. I zbieramy. Yy, czy my chcemy, żeby jednostki zdobyło doświadczenie? Nie, to nie jest nam konieczne. Nie jest wymagane w tej misji. Zaraz zobaczymy, co będę mógł tu wyprodukować, jeśli chodzi o, o koszary. Ale drewna mam już sporo, a będę potrzebował jednostek więcej. Może powinienem bliżej te pola zrobić w zamku, ale tak ładnie jest tutaj. Tu przejście, nie trzeba wchodzić na pole. Tak, tak, Wąsu, bo to, to jest ważne. <laughs> E, pożywienie drewno, poży-, piechur. Czterech piechurów zrobimy. Jednego wiekiernika. Tu, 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 tu.
No i jakoś się kręci w tej wsi przygoda. Dobrze, że jest to przyspieszenie spowolnienie, bo tutaj makrowanie byłoby ciężkie. I wiecie, co by było ciężkie? Zarządzanie tym wszystkim. To ja mogę złoto sobie zwiększyć, przyrost. Dawaj mi tu wiekiernika jeszcze. No i chyba tyle, no i będziemy szli do walki. Ja widzę, że drewna tyle nie potrzebuję jednak, bo już nie będę nic rozbudowywać do zwycięstwa w tej misji. Więc trochę na pola przełożymy gości. No dobra, to mam tak, tak z dziesięć tego oddziału, co? I zobaczmy, gdzie tu są wrogowie. Aha, tylko łucznicy idą pierwsi, bo są głupimi głupkami. Dobrze, że ja zeskautowałem, co? Wcześniej. Ty. Oj! Kontrol trzy. Kontrol jeden. No i zwiedzamy tu i sprawdzamy. O! A! No, mikro. Mikrujemy jednostkami. Idźcie tu. Wyatakujcie go. Patrzcie, tutaj jak w Warcrafcie. Już jestem wy-, i StarCrafcie jestem wyćwiczony. Zmień target, typie. Ty, zabił mi tego. Zabił mi jednostkę. Dobra, weźmy sobie. Jednostki będą mogły zdobywać doświadczenie. I teraz tak, przestawmy oddziały, żeby bojowi byli na przedzie. Kontrol jeden. No i tak jak mówiłem, tu nie można dosztukowywać oddziałów. Niestety. Więc muszę zrobić tak, zaznaczyć wszystko. No i gdzie są wrogowie? Gdzie jest armia wroga? No co, to było tylko ich paru? Ja sobie zapiszę. Trening dwa. Dobra, i tu wydam rozkaz ataku. A tu, a, halo, halo. Tu zlecę większą... O, i jeszcze jest jeden problem, bo w Warcrafcie, StarCrafcie było tak, że jak miałeś przypisane grupy i na przykład jedynkę kliknąłeś parę razy, to cię przenosiło do tych armii, a tu tak nie jest. Ale... A, można zrobić trzy i spację i to zadziała, czyli klikam jeden, spacja przenosi mnie na ten oddział, który mam zaznaczony. Dobra. Czyli trzeba po prostu dwa razy kliknąć, a nie raz. No jeszcze w tych czasach nie wymyślili, jak to zrobić lepiej.
A wy tu skoczcie. No i co? I szukamy przeciwnika, szukamy wroga. Chyba że to był... Je... Nie, są, patrzcie. Atak, atak, atak. O, ale tu się siekają. Dy, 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 dy. Dobra. I co, coś jeszcze? Bo tutaj wygrana w misji tak zaskakuje yy, po chwili, nie? Kontrol dwa. Zapiszmy to, jakbym miał to... To jest trening trzy. No i gdzie są wrogowie jeszcze? Tu. Pokonani. No, już mam jakąś armię. <clears throat> No i gdzie są jeszcze wrogowie? Tam pewnie. No i idą te oddziały. Bardzo mi się podoba grafika w tej gierce. Bardzo fajnie zrobiona. Nie, trze- nie trzeba trzy D robić, żeby gra dobrze wyglądała. <clears throat> No ja już się tutaj na rozwoju miasta nie skupiam, bo tu raczej żadnych wrogów trudnych nie będzie. O, patrzcie, konny. Co to jest? Rycerz. Panie rycerzu, już po panu. Dawać go. No. Otoczony został. Pyk, koń zwalony. No i co? No i tyle. No i tyle. No i myślę, że te trzy misje w tym odcinku wystarczą, a kolejne porobimy w następnych. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Ja byłem Wąsu na kanale Top zero. To był Tzar, Ciężar Korony. Wbijajcie na kolejne odcinki. Bywajcie, bywajcie. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić tysiąc subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającymi. Przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.